Witajcie serdecznie na moim kanale. Tym filmem zaczniemy coś nowego, mianowicie po każdym weekendzie postaramy się zebrać w jedno miejsce mecze tych drużyn, które najbardziej zawiodły w weekend, mecze, które najbardziej dały zarobić bukmacherom i mecze, których wyników nie da się po prostu wyjaśnić. Serdecznie zapraszam też do subskrypcji, zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Zapraszam do oglądania. Film zacznijmy od wizyty w Luksemburgu, gdzie w sobotę zespół Fola na swoim stadionie przy czterotysięcznej publiczności podejmował beniaminka tej mało znanej i niezbyt medialnej ligi. Drużyna gospodarzy to sześciokrotny mistrz kraju, dziewięciokrotny wicemistrz, w tym z zeszłego roku, i sześciokrotny zdobywca trzeciego miejsca w lidze. Za największe osiągnięcie gości można uznawać dojście do ćwierćfinału Pucharu Luksemburgu w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące jedenastym roku lub zajęcie czternastego miejsca w najwyższej lidze, w której również grali w dwa tysiące jedenastym roku. Nic więc dziwnego, że bukmacher na zwycięstwo o wiele bardziej doświadczonego, utytułowanego klubu, który to regularnie gra nawet w eliminacjach do Ligi Mistrzów czy Ligi Europy, wystawia kurs jeden siedemnaście. Tymczasem goście postanawiają powalczyć i sprawić nie lada niespodziankę. Dwa do jednego do przerwy dla gości, zamurowanie się w drugiej połowie i remis po kursie sześć i pół staje się faktem. Brak zwycięstwa gospodarzy w tym meczu jest zdecydowanie ogromną niespodzianką. Pozwolili oni przez to odskoczyć rywalom w czubie na jeszcze większy dystans. Zostajemy przy sobocie i przenosimy się na mroźną Syberię, gdzie Tomsk, ostatni i najgorszy zespół w lidze, podejmował na swoim stadionie Amkar, który no powiedzmy sobie ma jakieś tam aspiracje i szansa może nawet na Ligę Europejską, bo przed tym meczem do czwartego miejsca tracił tylko dwa punkciki. Tomsk podejmował Amkar po dwóch porażkach w rosyjskiej Premier League, w których to stracił dziesięć bramek, nie strzelając przy tym żadnej. Dodatkowo warto też dodać, że Tomsk wygrał z Amkarem ostatni raz pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku, natomiast u siebie ostatnie zwycięstwo nad Amkarem miało miejsce trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dziesiątego roku. Mało kogo więc pewnie dziwił kurs na zwycięstwo Tomska, który wynosił aż siedemnaście, a w momencie wystawienia kursów dochodził nawet do dwudziestu jeden. Gol w dwudziestej czwartej minucie dla Tomska był jedyną bramką w tym meczu i spora niespodzianka oraz trzecie zwycięstwo w dwudziestu kolejkach dla Tomska stała się faktem. Szybkim piłkarskim krokiem przeskakujemy do niedzieli i w tym momencie proszę Cię o łapkę w górę, jeśli jesteś za tym, by dużo działo się na kanale i by co poniedziałek pojawiał się właśnie odcinek z tej serii z meczami, dzięki którym bukmacher zarabia. W tym momencie zapraszam Cię też do mojej grupy dyskusyjnej, w której jest nas już prawie dziewięćset. Link jest w opisie na dole. Lecimy dalej z niespodziankami. Niedzieli nie możemy rozpocząć inaczej jak od wizyty w Poznaniu, w którym to rozpędzony Lech. Lech, któremu niektórzy już gratulowali dubletu, widziałem takie komentarze. Lech, który miał przed tym meczem siedem zwycięstw, podejmował ostatni zespół w tabeli, Górnik Łęczna. Komplet kibiców na stadionie, ultra mega super mobilizacja, bo przy sobotnim remisie Jagiellonii z Pogonią zwycięstwo gwarantowało tutaj fotel lidera i jak to mówią, każda seria kiedyś się kończy i przyszła kryska na Matyska. Powiedzmy sobie, że nie był to wybitny mecz w wykonaniu Lecha, druga połowa była może nieco lepsza, ale nie wystarczyło to na podopiecznych Franciszka Smudy, to co miało być formalnością okazało się niewypałem. Remis po kursie sześć dwadzieścia pięć staje się rzeczywistością i przyznajcie się mordeczki, komu to Leszek zabrał niedzielny kupon. Z Polski przenosimy się do Holandii, gdzie tamtejszy Ajax, który walczy o mistrzostwo kraju, grał na wyjeździe z bardzo przeciętnie spisującym się w tym sezonie i zajmującym zdecydowanie dolną część tabeli Excelsiorem. Ajaxowi nie udało się wygrać z Excelsiorem ostatni raz na wyjeździe dwudziestego czwartego października dwa tysiące dziesiątego roku. Dodatkowo Ajax podchodził do tego meczu uskrzydlony po wyeliminowaniu Kopenhagi i awansie do jednej czwartej finału Ligi Europejskiej. Większość z nas więc zakładała, że Ajax, który przed tym meczem tracił cztery punkty do liderującego Feyenoordu, zrobi wszystko, by wygrać to spotkanie i je po prostu wygra. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, stało się inaczej. Tete po niefortunnym ślizgu w dwudziestej czwartej minucie wpakował sobie bramkę samobójczą i mimo dość szybkiego wyrównania w trzydziestej drugiej minucie za sprawą Kluiverta i naprawdę sporą przewagą w całym meczu, to spotkanie kończy się remisem. Mimo że był to wyjazd, to podział punktów po kursie pięć dwadzieścia pięć jest tutaj zdecydowanie sporą niespodzianką. Pierwszy odcinek z nowej serii zakończymy wizytą w Portugalii, gdzie Porto zaprzepaściło ogromną szansę, by wskoczyć na fotel lidera i wysunąć się na czub w walce o mistrzostwo kraju, ale po kolei. Benfica, która walczy bezpośrednio z Porto o zwycięstwo w lidze, trzeci Sporting ma po weekendzie już dziewięć punktów straty do Porto i dziesięć punktów straty właśnie do Benfiki. No to Benfica nie uporała się w sobotę na wyjeździe z trzynastą Ferreirą. Mecz zakończył się wynikiem zero do zera, co też w sumie było sporą niespodzianką i otworzyło to szansę dla Porto, by wskoczyć na fotel lidera i wyprzedzić Benfikę po weekendzie o jeden punkt po dwudziestu sześciu kolejkach. Wystarczyło wygrać na własnym stadionie, przed własną publicznością z dwunastym Setubalem, który przed meczem z Porto w sześciu ostatnich kolejkach zgromadził dwa punkty, no ale nic z tego. Mimo dominacji Porto w pierwszej połowie i ładnej bramce Korony z woleja w czterdziestej siódmej minucie, właśnie Porto nie udaje się wygrać. Setubal oddaje jeden celny strzał w drugiej połowie, to gwarantuje im jeden punkt w tym spotkaniu, a niespodzianka i remis po kursie osiem idzie w świat. Jeśli chodzi o niespodzianki minionego weekendu, to by było na tyle. Ja serdecznie zapraszam do łapkowania, bo pozycjonuję to film, daje niesamowitego kopa do dalszej pracy, do wymyślania nowych pomysłów. Zapraszam też do subskrypcji, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem o tematyce bukmacherskiej i sportowej, który wychodzi na moim kanale. Wpadnij też do mojej grupy i na fanpage, linki masz w opisie na dole. To by było na tyle. Miłego poniedziałku, miłego tygodnia, trzymajcie się, na razie.